Jesteśmy właśnie po konkursie powożenia zaprzęgami czterokonnymi. Jest z nami zwycięzca tego konkursu, pan Piotr Mazurek. Witam.
Witam Państwa serdecznie.
W pierwszej kolejności chciałam panu bardzo pogratulować dzisiejszego przejazdu i wczorajszego zwycięstwa. Proszę powiedzieć, jak ocenia pan swój przejazd?
Przede wszystkim jestem bardzo zadowolony z koni. Mam bardzo dobry team. Team to są konie, jak i ludzie, czyli ekipa, którą przyjechałem, zresztą jeżdżę z nią bardzo już długo. Jest wspaniale dobrana i świetnie się rozumiemy. Natomiast konie, którymi tutaj dysponuję, to są konie własnej hodowli, ponieważ hodujemy konie również, ja hoduję również, moja rodzina hoduje. I to są konie, które no, znam od źrebaka, one nie przypadkiem zostały jakby skompilowane do tej czwórki i dobrze się znajdują na swoich pozycjach, ponieważ w takiej czwórce każdy koń ma swoją pozycję i coś innego trochę do zrobienia, więc musi znać każdy koń swoje zadania. Podczas tego parkuru, który dzisiaj nie był, był trochę bardziej skomplikowany, bardziej kręty, bardziej skomplikowany, bardziej trudniejszy technicznie może. Mimo to jechało mi się bardzo dobrze, dosyć płynnie, nie było zawahań. W poprzednim konkursie, czyli przedwczoraj, też udało nam się wygrać, aczkolwiek jeszcze nie do końca byliśmy tak zgrani, ponieważ w pełni można odpowiedzieć na pytanie, jak konie są, czy są dobrze, mają dobre upięcia, czy to wszystko dopasowane jest, czy konie, na których na tych pozycjach, w warunkach zawodów dopiero możemy określić, ok, czy to było wszystko tak, jak myśleliśmy, czy nie do końca. A szczególnie, że mój przedni lewy koń był tutaj debiutantem. Pierwsza startował właśnie przedwczoraj, dzisiaj drugi raz. Bardzo szybki koń z matki kłusaczki francuskiej, aczkolwiek wszystkie cztery konie są po jednym ojcu. Po małopolskim pastiszu. I
Myśli pan, że to pomaga, to, że one są w jakiś tam sposób spokrewnione? Czy chodzi tylko o budowę, eksterier tego konia i o podobny ruch?
to, co pani powiedziała, ma absolutnie znaczenie, czyli eksterier i ich rozmiar jest istotny, żeby one były mniej więcej na równej wielkości. Łatwiej jest wszystko razem dopasować, wszystko <laughs> lepiej wygląda. Jeśli chodzi o, bardzo istotny jest temperament tych koni, prawda? Żeby, jeżeli konie są średniego temperamentu lub takiego gorącego temperamentu, to lepiej, wygodniej i w ogóle przyjemniej jest w jeździe, w pracy, kiedy są równego temperamentu, prawda? Jeżeli są nawet bardzo ostre, to lepiej, żeby one były wszystkie cztery bardzo ostre, niż dwa takie, jeden taki, trzeci jeszcze inny, prawda? Więc genetycznie tutaj jakby to ma znaczenie. Oczywiście możemy dobrać tak samo jak u ludzi, prawda? Czasami rodzeństwo nie jest takie, my nie ma takiego samego temperamentu, ale jest bardziej prawdopodobne, że będą mieli taki sam. Czasami przyjaciele zupełnie nie mają wspólnego nic ze sobą, mają wspólny temperament, czyli się rozumieją, prawda? Więc to może pomóc i w tym przypadku mnie to pomaga, a szczególnie jeśli genetycznie jest to stabilne, czyli te linie hodowlane, one mają stabilną pewną strukturę i budowy, i interieru, czyli temperamentu, prawda, i tych elementów, to absolutnie może pomóc w doborze.
Mhm. Mówi się tak, że powożenie zaprzęgiem czterokonnym to tak jakby się jeździło na czterech koniach równocześnie.
To znaczy, to jest w ten sposób. Koń w czwórce, który chodzi, musi reagować na bardzo drobne pomoce. Wręcz sugestie. Ja mu sugeruję, że drogi kolego, droga koleżanko, prawda, drogi koniu, teraz skręcamy w prawo o, że tak powiem, dużym promieniu i daję mu tylko półparadę, taką albo inną i on to robi. Tego nie do końca się trzyma, nie do końca się to kontroluje, w 100% się tam sprawdza, trzeba na pewno. Daje się mu pewien sygnał i on to robi. Wtedy jazda jest bardzo przyjemna.
Mhm.
I teraz, jeżeli koń jest wyszkolony na swoich pozycjach i dobrze rozumie swoje zadania, to można powiedzieć, że można rozmawiać z czterema końmi jednocześnie. Dałem kolego tobie sygnał, powiedziałem twoje imię i wtedy on zareagował, że jednak coś musi zrobić jeszcze. I w ten sposób możemy rozmawiać, tak jak w grupie ludzie ze sobą rozmawiają i jest to możliwe, że każdy się rozumieją, tak samo może być taka sytuacja, że jest czterech ludzi i de facto nie potrafią się porozumieć, prawda?
Mhm.
I to jest bardzo podobne.
Mhm.
Musimy trochę zejść na wspólne, że tak powiem, na wspólny odbiór i na wspólne nadawanie, prawda?
Mhm.
Ja daję pewne sygnały, oni odbierają, ale ja od nich odbieram też ich sygnały. One mają swoje nastroje, mają swoją jakby świeżość, prawda?
Mhm.
Że kiedy są bardzo napalone na pracę, kiedy są trochę zmęczone, ja to muszę odebrać i muszę to przefiltrować, dopiero wrócić do nich sygnałem.
Mhm. Mhm.
To dzieje się bardzo szybko oczywiście, ale jesteśmy jakby i nadajnik, i odbiornik.
Mhm. Powiedział pan, że jeden z tych koni, które jechały, to były jego pierwsze zawody, tak? Że to wczoraj to był jego pierwszy start. Trochę mnie to zaintrygowało, że się pan nie bał na takie zawody tak wysokiej rangi. No, wydaje mi się, że to jest ryzyko. Jak pan to odbiera?
Tak, to jest ryzyko, aczkolwiek ta klacz startowała kiedyś w zawodach otwartych, międzynarodowych, ale zawody, właściwie miała tylko jeden międzynarodowy start w Czechach, ale zawody otwarte i zawody w hali, to znaczy w ogóle innymi prawami. Jest inna atmosfera, światła, wspaniała, wspaniała publika, która bardzo żywo reaguje.
A gdzie się lepiej jedzie?
Jedzie się, to jest inna jakby specyfika i de facto trochę inne konie są potrzebne do hali, trochę inne na otwarte zawody. Tak? I jak koń zareaguje, nigdy nie wiemy. Możemy się spodziewać, że znam tego konia i myślę, że i wówczas, tak sobie tak się zastanawiam, że wówczas myślę, że taki koń Może w takiej sytuacji zareagować tak i tak, prawda? Ale dopiero odpowiedź mam po zawodach. Co więcej, dla konia jest to jakieś przeżycie, jest to jakiś stres, tak jak dla zawodnika, prawda? I teraz jakiej wielkości to będzie stres, jakiego kalibru, jak on to przyjmie, jak cała otoczka będzie wokół niego, tak on potem to przerobi w głowie, kiedy już pójdzie do stajni, kiedy będzie odpoczywał, kiedy minie noc, kiedy się wyśpi. I on to też na chłodność trochę inaczej odbiera. I teraz jest dla mnie bardzo istotne, żeby te konie miały pozytywne wrażenie po zawodach i na kolejne nie tylko się nie bały, ale również im się zaczęło to podobać. I to też jakby uważam za element istotny, bardzo istotny i element sztuki, prawda, żeby te konie były coraz lepsze. Jestem bardzo z tej klaczy zadowolony. Ona jest bardzo szybka, niemniej na tych zawodach jeszcze trochę była taka onieśmielona, ale ja się z tego cieszę, ponieważ to jest koń, który czasem będzie się rozpędzał i jest łatwiej takiego szybkiego konia trochę pozwolić mu się rozpędzać zachodząc zawody, niż by poruszała się i chodzi głównie o jej gorącą głowę, prawda, że ją by trochę to za mocno przybijało, za mocno stresowało. Wolałbym, żeby brała to trochę na zimno, ze spokojem, a z czasem tak, była coraz szybsza.
Bardzo dziękuję. Myślę, że bardzo dużo się dowiedzieliśmy, jeżeli chodzi nie tylko o samo powożenie, ale też o psychikę koni w tym zakresie. Proszę mi powiedzieć, jakie ma pan plany na przyszły sezon?
Na przyszły sezon halowy, no to wiadomo, że będę brał udział w pozostałych edycjach Cavaliady, czyli Lublin i Warszawa, ale to jest jakby jeden zestaw koni, a ja mam jeszcze drugi zestaw koni na otwarte zawody. To są inne konie w innym rozmiarze, trochę w innym typie i zwykle startuję z imprezach mistrzowskich Europy lub świata. Startowałem już w 5 mistrzostwach świata wcześniej, więc trochę już pojeździłem, natomiast niestety w przyszłym roku są Mistrzostwa Świata w Stanach Zjednoczonych, w Tryon, w Północnej Karolinie. Nie tylko dla polskiej drużyny, dla polskiej ekipy, jak i dla polskiej federacji, ale i dla innych federacji jak Holandia, może akurat najmniej, ale jak Węgry, i Belgia i tak dalej, i tak dalej. To jest ogromny koszt. Przelot koni jednego teamu samolotem i tam kwarantanna to jest minimum 100 tysięcy euro na jeden team. Więc można powiedzieć, że sobie raczej podaruję jakby Mistrzostwa Świata pierwszy raz, odkąd jeżdżę. Natomiast no, będę chciał brać udział w dużych imprezach. No, moim marzeniem byłoby pojechać na zawody do Windsoru. Tam gospodarzem tych zawodów jest para królewska, książę Filip i królowa Elżbieta. Tam zawody są organizowane od kilkudziesięciu lat. Bardzo prestiżowa sprawa, w pięknym otoczeniu, wspaniali zawodnicy, bardzo mocni.
I drugą imprezą, no takie mam marzenia, natomiast imprezą, na którą zawsze chcę pojechać co roku, jest Aachen, czyli CHIO Aachen, festiwal jeździecki. Dwa razy tam już startowałem, ale tam można wystartować tylko na indywidualne zaproszenie. Wykazać się dobrymi startami w poprzednim sezonie lub w aktualnym sezonie i liczyć na to, że organizator wyśle zaproszenie do danego zawodnika. Ale wszystkim polecam kiedyś miłośnikom jeździectwa pojechać do Aachen, ponieważ tam jest 360 tysięcy ludzi w weekend, 5 dyscyplin jeździeckich, najlepsze konie, najlepsi jeźdźcy. Takie przeżycie, jakie tam można zobaczyć, jakie tam można jakby zrealizować, jest nie do powtórzenia i myślę, że jak już ktoś raz pojedzie, to będzie chciał tam na pewno wrócić.
Dziękuję bardzo i trzymamy kciuki, żeby udało się tam panu dostać. <laughs> Mamy jeszcze dla pana taki nasz gadżet od Lucky Horse. Jest to kotylion <laughs> oraz odblask z naszym nowym takim emotikonkiem. Ten emotikonek chodzi sobie po hali, więc zapraszam, można sobie z nim zrobić zdjęcie.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Kłaniam się.